W momencie, kiedy Espia zrzuciła czar ze Spasa i ponownie stał się człowiekiem, wydarzyło się coś jeszcze. Przed oczami młodych ludzi pojawiła się dziwna postać.
Zwierz to jaki, czy co?
Czekajcie! Patrzcie, to człowiek!
Rzeczywiście, to człowiek. Ale jaki zarośnięty. Espia, nie patrz, on jest nagi.
Wy też się tak nie przyglądajcie. To nie eksponat w muzeum. Przeszukajmy skrzynię, może znajdziemy jakieś ubrania.
Znalazłem jakieś łachy. O, i nie tylko. Ritari, chodź tutaj do mnie. Zobacz jak pas.
No, no, no. Ktoś pomyślał o spragnionych. Dobre, nie?
No.
Wy tam robicie tak długo przy tej skrzyni. Dajcie człowiekowi ubrania, niech się okryje.
A, no tak. Łap, człowieku, i zakryj ten wstyd.
Wstyd? Ja nie mam się czego wstydzić.
Spokój! Nie przeginać, proszę.
Zgadaj. Ktoś ty.
Skąd się tutaj wziąłeś? Gadaj.
Ja... ja... Nie róbcie mi krzywdy.
Nikt cię tu nie skrzywdzi. Tylko odpowiedz na nasze pytania.
Nazywam się Cysterson. Jestem psem. Znaczy, byłem do czasu, jak czar zadziałał.
Czyli mamy zrozumieć, że jesteś Shadow.
Tak na mnie wołaliście.
Ale jak to się stało, że byłeś psem?
To długa i smutna historia.
Hmm, w sumie mamy czas.
Ale ja nie mam. Opowiem wam innym razem. Teraz bardzo się śpieszę. Jedyne co mogę, to powiedzieć wam, gdzie szukać Peturiego. Dajcie mi kartkę. Napiszę wam, gdzie go znajdziecie.
To bardzo daleko?
Nie, kierujcie się na południowy wschód wzdłuż gór.
Odpowiedz mi tylko na pytania. Dlaczego do nas dołączyłeś? Gdzie zniknąłeś po wyjściu od Senesco? Skąd wiedziałeś, że zaklęcie, które wypowiadała Espia, zdejmie z ciebie czar? Wiecie co? Coś mi tutaj śmierdzi.
Ritari! Nie zatrzymuj Sistersona.
Dziękuję wam za wszystko i do zobaczenia wkrótce.
Wkrótce?
Hmm. Wiecie co? Mam dziwne przeczucie.
Przeczucie przeczuciem, ale my musimy ruszać. Koledzy, zabierajcie wikt na drogę, a ja uporządkuję chatę.
Ritari, weź te buteleczki z czerwonym wybornym płynem.
Hmm. Tym wytrawnym czy słodkim?
A jak myślisz?
Przed zmierzchem trójka przyjaciół w dobrych humorach opuściła chatę u podnóża śnieżnej góry. Ritari i Spas szli nieco chwiejnym krokiem. Nie myśleli już o człowieku psie, a może powinni. Nie czując zagrożenia, ruszyli w dalszą podróż. Nie podejrzewali, że ktoś udaje się ich tropem.
Witajcie. Wiedziałem, że w końcu do mnie zawitacie.
Wiesz, po co przyszliśmy, prawda?
Oczywiście.
Hmm. No wiesz co? Oddaj to, co nie jest twoje, a zostawimy cię przy życiu.
Haha, <laughs> grozisz mi.
Ja tylko ostrzegam.
Zachowaj te ostrzeżenia dla siebie. Nie ma tu tego kamienia. Zapłacono mi, żeby was zatrzymać. Czas zacząć zabawę.
Się ci nada. Dwa zero, jeszcze jeden. No gdzie jesteś, malutka? Podła kobieta.
To co robimy?
Jak to co? Wbiegamy i zabijemy sukinkota.
Nie! Nie widzicie, jak nas urządził? Musimy mieć plan.
Wiem! Espia, byłaś dowódczynią w ruchu oporu, tak?
No tak.
Więc pewnie potrafisz się niezauważenie gdzieś skradać.
No.
Dobra. Zrobimy tak. Espia wejdzie pierwsza, a potem...
Hmm, miejmy nadzieję, że S P się udało.
Na pewno. To dzielna dziewczyna.
A co jeśli...
Zamknij się. Gotów?
Jak nigdy.
No, to dawaj. Chyba tam jest.
Widzę.
Dobra, dobra, słychać was nawet w Pagusie.
Cholera.
A gdzie ta Espia?
A ty powinieneś to wiedzieć.
Ta, <laughs> zasłużyła na to.
Zaraz ty podzielisz jej los.
Do zobaczenia w piekle.
Będę tam na ciebie czekać.
Tak, raz.
Chodź tu.
Ta, wszystko ładnie, pięknie, ale w sumie to nie wiemy, gdzie iść.
No, jesteśmy tak jakby w punkcie wyjścia.
Espia, skąd masz ten medalion?
Zdjęłam go Peturiemu z szyi. On jest jakiś dziwny. Ale co tam, patrzcie lepiej, co znalazłam.
<gasps> Mapa! Skąd ją wzięłaś?
Myszkowałam w jego biblioteczce. Są tu wyraźnie nakreślone ścieżki, którymi szli i dokąd się udali. Spójrzcie!
Pięknie! Ale potrzebujemy statku.
Ta. Ale zobaczcie, tu jest jakiś zamek. Może tam się udamy?
Hmm, w sumie całkiem dobry pomysł.
No to dobranoc. Czeka nas długa wędrówka.
Zajmę wartę pierwszy.